Teraz wchodzimy trochę w ostrzejszy faktycznie spór polityczny, którego wcześniej nie było, no ale do tej pory no, żaden polityk nigdy nie poszedł siedzieć, tak? Nie było żadnych rozliczeń prawdziwych, tak? Nie było nigdy takiej sytuacji, że faktycznie oni się kłócili na śmierć i życie. To państwo jest zawsze, wiesz, narzędziem do bogacenia się, do korzystania z pewnych zasobów, do jakichś rozdawania stanowisk, pozwoleń. Ten kapitał kulturowy i kapitał społeczny, czyli znajomości i tak dalej, był głównym kapitałem, który umożliwił tej warstwie przetrwanie. Jak politycy są dogadani między sobą, między 89 roku de facto, wiesz, rządzą nami ci sami ludzie i to nie jest przypadek, tak? No, Jarosław Kaczyński i Donald Tusk, no, mieli w ogóle tworzyć jedną partię razem, tak?
Czekajcie, w 2002 roku listy samorządowe wspólne.
Tak, mieli wspólne listy samorządowe, no wszyscy w 2005 roku się wydawało, że oni pójdą w ogóle do wyborów parlamentarnych razem.
Premier z Krakowa.
Miał być premier z Krakowa, prezydentem miał być Lech Kaczyński, tak? No nie wyszło, ale to są goście, którzy się bardzo dobrze znają, którzy się przyjaźnili bardzo długo, a teraz mawiają całemu narodowi, że się bardzo kłócą. No.
Czyli możemy powiedzieć, że polska scena polityczna jest jak wrestling, że ktoś jest w jednym sezonie dobry, zły, potem się za jakiś czas wraca, że są te same postacie, ale nagle przychodzi jakiś moment, że znowu ten, co był dobry, jest zły i odwrotnie, bo ja tak mam wrażenie, że niby udają, że się biją, ale to są sztuczne ruchy.
Ty używasz porównania wrestlingu, ja bym użył porównania Tom and Jerry, nie? To jest ta bajka, która mi się bardziej podoba.
To jest twoje, to jest twój.
Tak. Znaczy wiesz, że to jest taka akcja, że jest kot, który ściga mysz, ale on ją ściga tą zawsze tak tą mysz, żeby ona jednak uciekła, bo gdyby ją złapał, to by stracił robotę i by pani go wyrzuciła. I jest taki jeden odcinek Tom and Jerry, że wchodzi jakiś kot spoza układu, no to oni od razu się jednoczą i out, nie? Dla tego kota poza układu, nie? Więc wiesz, tak mi się to wydaje. Teraz wchodzimy trochę w ostrzejszy faktycznie spór polityczny, którego wcześniej nie było, no ale do tej pory no, żaden polityk nigdy nie poszedł siedzieć, tak? Nie było żadnych rozliczeń prawdziwych, tak? Nie było nigdy takiej sytuacji, że faktycznie oni się kłócili na śmierć i życie. No zobaczymy, co będzie faktycznie po tej kadencji, bo tutaj już idziemy na bardzo ostro, co nie zmienia faktu, że wiesz, no, mój ulubiony przykład to jest Jarosław i Jacek Kurski, tak? Jarosław Kurski, szef TVP przez lata Prawa i Sprawiedliwości, a Jacek, przepraszam.
Jacek. Ale możesz się pomylić, bo ten na J i ten.
Tak, a Jarosław był redaktorem naczelnym Gazety Wyborczej, nie? To są bracia, nie? I myślisz sobie, jak to jest możliwe, że oni się naprawdę tak mogą różnić od siebie, jak oni są braćmi? Wiesz, oni wyglądają nawet tak samo, nie? Nie wiem, czy są chyba, nie są chyba jednojajowi, ale są, wiesz, te podziały, rządzi nami taka jedna klika, która, wiesz, która no, szuka różnic między sobą, ale ma bardzo podobny sposób spojrzenia na państwo.
Nie, nie są, nie są.
To państwo jest zawsze, wiesz, narzędziem do bogacenia się, do korzystania z pewnych zasobów, do Jakieś rozdawania stanowisk, pozwoleń, wiesz, i ta elita też mówi, jak ona nienawidzi tego państwa, jak państwo jest opresyjne, jak państwo jest złe, że, tak, te podatki takie wysokie i państwo być taniej i ci urzędnicy tacy głupi i wiesz, a z drugiej strony doi to państwo jak się może, więc to jest tylko taki sztafaż, nie, więc no, rozbieram to, staram się to rozebrać na czynniki pierwsze i chciałem też pokazać, wiesz, to na pewnych przykładach i dlatego tak dużo jest w tej książce cytatów, mam nadzieję, że nie za dużo, ale bibliografia jest taka, jak wiesz, moja doktorat miał doktor.
I te podatki takie wysokie. Jest obszerna, jest dużo ciekawych wypowiedzi, jest też dużo tekstów kultury, bo też przywołujesz teksty Maty w kontekście patointeligencji, o inteligencję zaraz zapytam.
Tak.
Są teksty Żabsona, są teksty Kubańczyka, czyli można powiedzieć, że ta książka jest zarówno dla młodszego czytelnika, jak i dla starszego.
Miałem nadzieję, chociaż wiesz, no jestem milenialsem, nie będę udawać, że wiesz, że wiem, co tam zetki do końca myślą i jak myślą.
Ale mówisz też o pokoleniu Z, że dziaderstwo, może boomerzy narzekają na pokolenie Z. I to jest piękne, że ty podajesz wątek odnośnie tego, że młodzi ludzie powinni ciężko pracować i dziennikarze, nawet zawodnicy MMA, no, że ja zbierałem truskawki, ja nie dojadałem i że wy też tak musicie.
A tak.
Może czasy się zmieniły, może nie chcą brać przykład ze swoich rodziców, bo oni przez to stracili dzieciństwo.
Tak.
I potem są choroby psychiczne, są uzależnienia, narkotyki, alkohol, seks, prostytucja, o której też mówisz, że teraz się mówi, że sex working jest taki cudowny, super, możemy zarobić, wiesz, i możemy być rentierami, albo OnlyFans na przykład.
Oczywiście. Tak. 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 Tak.
A potem czytamy wypowiedzi, bo o właśnie, muszę o tym powiedzieć, drodzy Państwo, drodzy widzowie, plusem tej książki są wypowiedzi ludzi, którzy dopiszą do ciebie na Instagramie i tam jest wypowiedź młodej dziewczyny, która może nie była zmuszona sytuacją materialną, ale chciała tego spróbować poprzez problemy natury psychicznej i nikomu tego nie poleca, że ją nie powiem co bierze, kiedy ktoś mówi, że prostytucja jest super.
Tak. Tak. Tak, ale to jest właśnie, wiesz, no to jest właśnie tworzenie takiej ułudy, że ludzie zostają, wiesz, idą do prostytucji, żeby się realizować własne libido, nie? No dosłownie, nie? Że po prostu, że to jest kwestia, że te wszystkie problemy społeczne i różne patologie to jest kwestia tylko psychologii, tak? No nie, to nie jest kwestia tylko psychologii. To, co mówiłeś wcześniej, tak? Ten kult zapierniczu, tak nazwijmy, chociaż oczywiście funkcjonuje to w bardziej wulgarnej formie, no też ma nas stresować, tak? Też ma nas stresować do tego, żebyśmy akceptowali te długie godziny pracy, żebyśmy akceptowali mobbing, żebyśmy akceptowali zatrudnienie śmieciowe, tak?
A jak zrobił wielki majątek syn Kulczyka? Bo wstawał o 5 rano i roznosił ulotki.
<laughs> Roznosił ulotki, jak... <laughs>
Ja też roznosiłem ulotki, ale nie musiałem wstawać chyba o 5 rano.
Tak, ale wiesz, tam chyba cytuję też żonę pana Kulczyka, która też po prostu narzeka na współczesną młodzież, wiesz, ona jest najbardziej znana z tego, że jest beneficjentką rozwodu, tak, z miliarderem, który dorobi się gigantycznego majątku na prywatyzacji majątku publicznego. I ona też mówi, no nie, no 14 godzin to trzeba pracować, młodzi ludzie już tak nie umieją, a ona, wiesz, siedzi po prostu na tym złocie, wiesz, jak smok i ma czelność takiego mówić. No to jest niesamowite, jak się czyta te wypowiedzi tych boomerów, czy przedstawicieli tej klasy, no nazwijmy to panującej naszej.
The Shire. Beyond Coworking. Twoje miejsce do pracy i rozwoju.
Notberg.com. Wizy, apostille i legalizacje dokumentów.
Dlaczego w Polsce rządzi inteligencja? W innych krajach rządzą przedsiębiorcy, rzemieślnicy, ludzie, którzy zbudują, urzędnicy.
Urzędnicy.
U nas inteligencja.
Polska jest krajem postszlacheckim i wiele ludzi myśli sobie, nie ma tu żadnych elit, wszystkie zginęły w Katyniu i tak dalej. No to nie jest do końca prawda, tak? My jesteśmy krajem, który, no tak jak mówię, no, nie przeżył do końca nowoczesności, tak jak inne kraje na zachodzie. My byliśmy krajem zacofanym w XVIII wieku niesłychanie i dlatego upadliśmy, tak? Bo nie byliśmy, nie doszło tutaj do pewnej modernizacji kraju, tak? Była ta szlachta, która miała pełną władzę polityczną, państwo było słabe, król był słaby, szlachta nie chciała brać odpowiedzialności za państwo, nie płaciła podatków, no i wiadomo, no kto nie chce płacić na własną armię podatków, ten będzie płacił na cudzą armię, bardzo proste, tak? I w momencie zaborów ta szlachta straciła trochę tą ekonomiczną bazę, tak? No już uwłaszczono chłopów, chłopi przestali pracować za darmo dla szlachty, więc część tej szlachty, która żyła z darmowej pracy po prostu chłopów, no musiała emigrować do miast, musiała się, część wyjechała za granicę, ale przede wszystkim zasiliła te miasta. Ale nie tworzyła tego kapitalizmu w Polsce XIX-wiecznego. To zresztą widać świetnie w filmie Ziemia Obiecana, nie? Że w Ziemi Obiecanej, no ta polska szlachta, no to jest taka wannabe kapitalistyczna, ale oni raczej są tymi wykonawcami tych Niemców, Żydów, ludzi, którzy są raczej nie Polakami, tak? Bo polska szlachta jakby się nie zajmowała za bardzo tworzeniem tego wielkiego kapitału i wielkiego kapitalizmu, tak? Była raczej, miała inną raczej tutaj rolę, ale to, co zachowała szlachta z tego dworku, z tego stanu, nazwijmy to szlacheckiego, to jest właśnie obycie, wychowanie, pewnego rodzaju no, kapitał kulturowy byśmy dzisiaj nazwali. I ten kapitał kulturowy i kapitał społeczny, czyli znajomości i tak dalej, był głównym kapitałem, który umożliwił tej warstwie przetrwanie, tak? Które tworzyło jakby wartość dla nich samych, tworzyła wartość, no i też wartość w oczach społeczeństwa. I w momencie, kiedy druga RP się odradza, no to oczywiście ona, ta inteligencja staje się elitą tego kraju. Jeszcze istnieje arystokracja, jeszcze istnieje burżuazja. Burżuazja była właśnie często bardzo tego niemieckiego, żydowskiego pochodzenia. Druga wojna światowa, wiadomo, burżuazja jest przez komunistów wytępiona, Żydzi giną w Holokauście, no Niemcy wiadomo, wyrzuceni z Polski, wszystkie mniejszości etniczne, narodowe również. I zostaje tylko ta inteligencja, ta, która przetrwała jakby w te wszystkie zawieruchy. No i ona tak naprawdę staje się takim, można powiedzieć, no taką grupą, która ma przewodzić temu narodowi pod okupacją socjalistyczną, nazwijmy to tak. No ale też część inteligencji staje się elementem tego nowego układu władzy, część literatów przecież popiera tą władzę i tak dalej. I w 80 roku dochodzi do takiego aliansu, to strasznie skracam, proszę Państwa, to naprawdę bardzo skracam wszystko, co mówię.
Więcej rzeczy w książce Patopaństwo.
I w każdym razie w 80 roku dochodzi do takiego aliansu, tak? Tej inteligencji takiej niepokornej, walczy,
Czy co, Hamas z panem?
Chama z panem, tak, no można tak powiedzieć, tak. Gdzie jest Wałęsa, tutaj Geremek, tutaj Kuroń i tak dalej, nie? Oni się gdzieś tam dogadują ze sobą. Jest taki moment takiego zjednoczenia, no i nie wiem, no ten film Człowiek z żelaza, tak, Wajdy jest takim filmem, który pokazuje, nie, te, że właśnie Krystyna Janda wychodzi za robotnika.
Czytasz mi w myślach, bo kolejny wątek miał być o Krystynie Jandzie, bo inteligencja.
I wiesz, i ta solidarność, czyli związek zawodowy, tak, tutaj idziemy razem i tak dalej. No jest 89 rok, no inteligencja natychmiast dogaduje się z komunistami, z elitą PZPR-owską i wystawia tych robotników do wiatru, tak? I jest plan Balcerowicza, jest zamykanie zakładów przemysłowych, jest 20% bezrobocie.
Są historie w książce.
Tak, i jest jakby ten nowy reżim, tak, wolnorynkowy, tak, gdzie mamy, że o wszystkiemu ma decydować wolny rynek i własność prywatna, tak? I inteligencja zostaje właściwie jedyną grupą, która no, jest największym beneficjentem tych zmian, ale nie mówię oczywiście cała inteligencja, elita wywodząca się z inteligencji.
No bo załóżmy, ty jesteś inteligentem bądź co bądź, bo jesteś doktorem nauk humanistycznych, jesteś socjologiem.
Tak. Tak.
Ja też jestem inteligentem, bo skończyłem studia dziennikarskie też przez jakiś czas studiowałem polonistykę, ale ja słuchając ich, na przykład słuchając Krystyny Jandy, ja się czuję, jakbym był chamem.
Tak. No tak. No bo...
Że ja nie jestem tym inteligentem, co że jestem trochę lepiony z innej gliny, trochę gorszy, czuję się trochę i moi znajomi też, jak wyrób czekoladopodobny. Oni są tą czekoladą, a my jesteśmy tym wyrobem czekoladopodobnym.
<laughs>
Dlaczego? Co ich ukształtowało, że oni nas traktują, mimo że też skończyliśmy studia, przeczytaliśmy wiele książek.
No bo nie wystarczy skończyć, nie, już teraz, jeszcze w latach, wiesz, w PRL-u wystarczyło, nie? Wystarczyło skończyć studia wyższe, wystarczyło chodzić do teatru, wystarczyło czytać książki, a teraz, no nie, no teraz są ważniejsze, ważniejsze rzeczy, znajomości, kapitał społeczny, czyli właśnie kto kogo znasz, to już jest bardziej istotne rzeczy, nie?
A teraz co? Teraz co musi być?
Ale wciąż w oczach Polaków wykształcenie, ta profesura, ten tytuł profesorski, tak, pewnego rodzaju obycie kulturowe, no ciągle jest najważniejsze. No jak spojrzysz na polski parlament, no tam nie ma przedsiębiorców za bardzo, tak?
Nie.
Masz historyków, masz ekonomistów, od prawników masz od groma, nie?
Prawników.
Masz bardzo dużo nauczycieli akademickich, ale też nauczycieli ze szkół, tak? To jest ta elita polityczna, jednak wciąż się rekrutuje z tej inteligencji, która jakby ten kapitał kulturowy jest dla niej najbardziej istotny.